L G B T T V, witam serdecznie, Mateusz Sysiak, a dzisiaj z nami w programie była europosłanka, posłanka, kandydatka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na prezydenta oraz nauczyciel akademicki, pani profesor Joanna Senyszyn. Witam serdecznie.
Witajcie, kochani!
Pani profesor, bardzo miło mi panią profesor widzieć i gościć u nas w studiu. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat niekoniecznie związany z naszą społecznością i też niekoniecznie na temat typowej polityki, jak zdarzało nam się też kiedyś rozmawiać. Chciałbym z panią profesor porozmawiać o, trochę o gospodarce. E, I najbardziej takim może tematem gorącym w ostatnim czasie są migranci. Migranci, a nasza gospodarka. E, padają stwierdzenia, że migranci mają no, zbawienny wpływ na, na rozwój, a zarazem padają stwierdzenia, że migranci są nam niepotrzebni, że powinno się tych migrantów ograniczać. Jak pani na ten temat się zapatruje?
To znaczy, jak we wszystkim prawda jest pośrodku. Migranci są nam y, potrzebni i to bardzo. Jest wiele prac, których już y, na przykład w Unii Europejskiej Europejczycy nie chcą wykonywać. W Polsce także są takie prace. Mamy za mało rąk do pracy, y, ale równocześnie no, nie trzeba też stwarzać takich mitów, że byśmy sobie zupełnie nie poradzili, gdyby ich nie było. No, po prostu dobrze, że są, trzeba się z tego cieszyć. Natomiast ostatnio rzeczywiście jest wytwarzana taka nieprzyjazna atmosfera w stosunku do ludzi, którzy przyjechali do nas. Już kiedyś to było w stosunku do tych, którzy, no powiedzmy do Arabów, do Hindusów, Wietnamczyków, a teraz już do Ukraińców również jest, w stosunku do Ukraińców jest stwarzana taka atmosfera, że właściwie to oni mają za dużo przywilejów, że trzeba im te przywileje ograniczać.
A uważa pani, że mają za dużo przywilejów?
Nie, uważam, że absolutnie, że wszyscy, którzy tutaj przyjechali do Polski, którzy pracują w naszym kraju, powinni być dokładnie tak samo traktowani jak my, obywatele Rzeczypospolitej. Nie powinniśmy mieć, oni nie powinni mieć ani więcej przywilejów, ani mniej. I nie mają. No a jeżeli, to już mają raczej mniej. No teraz dla mnie jest absolutnie niemoralne i nieprzyzwoite to ograniczenie wypłaty osiemset złotych na dziecko tylko do tych rodzin, gdzie jedna osoba pracuje. No jeżeli przyjechała samotna matka z kilkorgiem małych dzieci, no jak ona ma iść do pracy, a kto się tymi dziećmi zajmie?
No tak, bo mąż na froncie.
Bo mąż na froncie.
Bo takich rodzin też jest wiele.
A jeżeli przyjechało dwoje Ukraińców z dziećmi, jedno z nich pracuje, to będą dostawać. No to jest jakiś niemoralny podział I to właściwie nie wiadomo, z czego on się bierze. Z głupoty przede wszystkim oczywiście, z głupoty władz. Tutaj i prezydent Nawrocki, i premier Tusk, no mówią jednym głosem, akurat w głupocie się zgadzają.
No właśnie, ale Rafał Trzaskowski już w, jako kandydat Platformy Obywatelskiej proponował takie rozwiązanie już w czasach kampanii, prawda?
To znaczy tak, bo on usłyszał, że Tusk tak powiedział i on zaraz następnego dnia to powtórzył, dlatego że on no, zawsze powtarzał to, co mówił premier. Tak, no, trzeba wziąć ekonomicznie, z ekonomicznego punktu widzenia Ukraińcy, którzy w Polsce pracują, ale też ci, którzy mieszkają, dlatego że no, ci pracujący płacą podatki bezpośrednie, ci niepracujący pośrednie. Przecież kupują jedzenie, kupują ubrania, wszędzie jest V A T, czyli podatek.
Zgadza się.
To wpływy od tej społeczności ukraińskiej, która jest w Polsce, sięgają jakichś osiemnastu miliardów złotych rocznie. Natomiast osiemset plus dla dzieci ukraińskich to zostało już zmienione jakiś czas temu, że dostawały tylko dzieci, które wypełniają obowiązek szkolny, czyli nie było tej sytuacji, która kiedyś się mogła zdarzyć, że naprawdę dziecko jest w Ukrainie, a tutaj pobiera dodatek. Nie, jeśli dziecko jest tutaj, obowiązek szkolny wypełnia, uczy się polskiego, być może kiedyś zostanie polskim obywatelem, będzie tutaj pracować, tutaj się ożeni, czy wyjdzie za mąż. No właśnie, powinniśmy się cieszyć, tak.
I to życie tu spędzi, prawda?
To na te dzieci dawaliśmy około trzech miliardów złotych rocznie, czyli i tak byliśmy piętnaście miliardów złotych rocznie do przodu, które mogliśmy wydać na różne cele.
Tak, bo podano dane, że Ukraińcy, tutaj mówimy o uchodźcach konkretnie, wyprodukowali dwa i siedem dziesiątych procent P K B Polski.
Tak.
No patrząc na to, że P K B Polski to obecnie jest, który przekroczyliśmy bilion dolarów, no to dwa i siedem dziesiątych procent to jest ogrom. To jest naprawdę ogrom włożony w naszą, w nasz rozwój, w to, że w naszych kieszeniach też pieniądze zostają.
Tak. I oczywiście muszą mieć prawo do świadczeń, muszą mieć prawo do ochrony zdrowia, no do wszystkiego. Oni niestety nigdy nie zostali uznani za uchodźców wojennych. Jest przecież taka kategoria w prawie międzynarodowym, uchodźca wojenny, a u nas to się zawsze jakoś tak kombinuje, żeby właśnie nie dać im tego statusu. Teraz też, no na szczęście ci, którzy mają PESEL wcześniej wyrobiony, no to będą mogli również po trzydziestego września, kiedy ta poprzednia, ta obecnie obowiązująca ustawa przestanie obowiązywać, Będą mogli dalej tutaj pracować, przebywać. No, przecież też nie wszyscy, tak jak nie wszyscy Polacy mają pracę, tak i nie wszyscy Ukraińcy pracują. No, przyjechały tutaj również, uciekając przed wojną, osoby z niepełnosprawnością, no właśnie nawet sprawne, ale z kilkorgiem małych dzieci. One wszystkie wymagają opieki, bo to są uchodźcy wojenni.
Zgadza się. A tak wracając już do, do, dalej do gospodarki. Mm, powiedzmy, że wojna na Ukrainie może się w końcu skończyć, no bo kiedyś ten moment nadejdzie. Prawdopodobnie z tej...
To znaczy na razie nic nie wskazuje, żeby to miało być szybko. Yy, przypomnijmy sobie, co Trump za bzdury opowiadał, że pierwszego dnia po wyborze to on już zakończy wojnę. No już yy, niedługo będzie rok yy, i wojna trwa i co gorsza nic nie wskazuje na to, żeby się miała szybko skończyć.
Tak, tylko że, tylko że ten moment...
Wręcz przeciwnie, Rosjanie eskalują te działania. No w tej chwili próbują, na ile sobie mogą pozwolić. No dobrze się stało, że akurat kiedy te drony nadleciały nad Polskę, to rzeczywiście kraje natowskie, europejskie bardzo na to szybko zareagowały. Kilka państw nam pomogło, i Holendrzy, i Włosi. A teraz bardzo wiele państw też chce nam przysłać sprzęt specjalistyczny, no bo rzeczywiście no, nie można strzelać do papierowych dronów z armat.
Zgadza się, tylko że tutaj zmierzam do tego, że ten konflikt, nie mówię, że skończy się dzisiaj, bądź jutro, bądź za tydzień, ale docelowo za jakiś czas on się skończy. Zakładamy, że część tych y, obywateli Ukrainy, którzy obecnie są w Polsce, pracują, płacą podatki, wróci tam. Co wtedy? Nasze społeczeństwo się starzeje. Tak jak cała cywilizacja zachodnia boryka się z problemem starzejącego się społeczeństwa. Jest mniej wielokrotnie yy, w wielu krajach, zdarza się, że jest mniej urodzeń niż zgonów. Yy, Jakie byłoby rozwiązanie, jeśli chodzi o napływ rąk do pracy w sytuacji, kiedy na przykład ci Ukraińcy wyjadą?
No tutaj będą przyjeżdżać osoby z tak zwanej emigracji zarobkowej. Hindusi, Tajlandia, no, Daleki Wschód, Bliski Wschód. Także myślę, że nie będzie nam brakowało rąk do pracy.
Czyli musimy się nastawić na przyjazd jeszcze z dalszych krajów.
Tak, oczywiście musimy się na to nastawić, dlatego że no tak po prostu będzie. Poza tym my ciągle właśnie stwarzamy taką nieprzyjazną atmosferę w stosunku do tych przyjezdnych, tak jakbyśmy zapomnieli, że przecież tysiące Polaków emigrowało w czasie P R L u, wyjeżdżali na zachód, właśnie do, na Saksy.
Do roboty do Niemiec, wyjeżdżali do Ameryki, no i byli przyjmowani tam no, z otwartymi ramionami. A my tak na początku rzeczywiście społeczeństwo bardzo się spisało. Przyjęliśmy Ukraińców w sposób naprawdę godny. Zaproponowaliśmy im, żeby u nas zamieszkali, żeby tutaj żyli. No a teraz niestety to politycy podsycają takie najniższe instynkty, no właśnie mówią, a zabierają wam pracę. Ale oni wcale nam pracy nie zabierają. Wyobraźmy sobie taką sytuację, przypuszczam, że to niemożliwe, dlatego że nigdy by się wszyscy nie skrzyknęli, ale gdyby naraz wszyscy imigranci, którzy w Polsce pracują, na dwa dni zastrajkowali, to okazałoby się, że restauracje są zamknięte, biedronki są zamknięte, stacje benzynowe są zamknięte, budowy, budowy stanęły i być może to by wtedy przyszło otrzeźwienie.
A w fabrykach nie ma komu pracować. Zgadza się. To znaczy, oczywiście taka sytuacja no, no nie ma prawa mieć miejsca, ale hipotetycznie, yy, hipotetycznie mogłoby to wywołać niemały kłopot, tak? Sklepy nie działają, restauracje nie działają, budowy stoją. <laughs> Państwo zatrzymało się na dwa dni.
I wtedy być może przyszłoby takie właśnie otrzeźwienie na tych
A jaki, niech mi pani profesor powie, dlaczego politycy...
konfederatów, na pisowców.
Tak, ale dlaczego tak jest, że politycy dzisiaj, którzy uchodzili za otwartych, czyli na przykład politycy obecnie koalicji rządzącej, ulegają takim antyimigranckim wpływom?
Dlatego, że ich notowania spadają, boją się, że za dwa lata stracą władzę i w związku z tym już idą na całego na populizm. Czyli mówią to, co społeczeństwo chciałoby usłyszeć, a przynajmniej ta część społeczeństwa, którą by chcieli przyciągnąć do siebie.
Czyli zamiast, czyli zamiast rozmawiać o kontrolowanej migracji, mówią o całkowitych,
Tak, zamiast w ogóle uczciwie rozmawiać o migracji, to ciągle się mówi nielegalni imigranci. No nielegalni to u nas nie pracują w większości <laughs> przecież, bo są nielegalni, tak.
bo są nielegalni, prawda?
Pracują legalni, płacą podatki.
Pani profesor, drugi temat też dość gorący w ostatnich dniach. E, poruszony między innymi temat przez pana Adriana Zandberga, e, mianowicie temat płacy minimalnej. E, rząd zaproponował podniesienie płacy minimalnej prawdopodobnie poniżej inflacji. Czyli inflacja będzie prawdopodobnie w przyszłym roku wyższa niż podniesienie płacy minimalnej. Co to znaczy dla nas, obywateli?
Znaczy związki zawodowe chciały, żeby to było powyżej pięciu tysięcy złotych, no będzie sporo poniżej pięciu tysięcy, tak.
cztery tysiące osiemset sześć złotych.
No, co to znaczy? Ponieważ Wielu Polaków i Polek pracuje za pensję minimalną, no to jeżeli inflacja będzie większa niż wzrost pensji minimalnej, to po prostu ich poziom życia się obniży.
Czyli mamy to interpretować w taki sposób, że rząd nie do końca zabezpieczył interes najmniej zarabiających.
No niestety tak, dlatego że
Bo jaki by pani miała, tutaj tylko do, uszczegółowię to, co, do, do czego dążę, jaki pani by miała w tym wypadku przepis na to, żeby, żeby było dobrze w, w tym roku?
to znaczy nie ma takich cudownych sposobów, żeby, żeby zrobić wszystkim dobrze.
Panaceum nie istnieje.
No, przypomnijmy sobie, bo właściwie o tym nie wolno w ogóle zapominać, że przecież minimalna emerytura to jest brutto niespełna dwa tysiące złotych. Jak od tego odejdzie składka zdrowotna, bo ona jest potrącana automatycznie, no to naprawdę ciężko będzie wyżyć tym emerytom. Miała być waloryzacja w przyszłym roku o pięć procent, teraz nawet pięć i pół, teraz się już słyszy, że w związku z niższą inflacją będzie najprawdopodobniej ta waloryzacja mniejsza, będzie prawie symboliczna. No a my nie wiemy, jaka będzie sytuacja, także no, również nie tylko o pracownikach trzeba myśleć, ale także o emerytach, których jest ponad sześć milionów. Do tego dochodzą renciści, to wszystko są powiązane kwestie. No, ja uważam, że ten rząd niestety za bardzo się martwił o przedsiębiorców, a za mało o pracowników. To było widać wyraźnie po zmianie tej składki zdrowotnej dla pracodawców. Oczywiście ci, którzy mają jednoosobową działalność gospodarczą i mają bardzo małe dochody, no to powinno państwo spojrzeć na nich życzliwszym okiem. Ale przecież tam dochodziło do takich absurdalnych sytuacji, że składkę zdrowotną od trzydziestu tysięcy miesięcznie dochodu miała być niższa niż od płacy minimalnej przy niektórych systemach rozliczeń.
Mhm. Tak.
No po prostu tak nie mogło być, także nie dziwię się, że to zostało zawetowane. Natomiast no, było dosyć zabawne, że można być równocześnie w koalicji rządzącej, tak jak Magda Biejat, i iść do prezydenta prosić, żeby zawetował ustawę tej koalicji.
No, to jest takie działanie na zasadzie zjeść ciastko i mieć ciastko.
I mieć.
No nie, jeżeli się namawia prezydenta do działań przeciw rządowi, to trzeba po prostu zrezygnować z funkcji wicemarszałkini i to, co zrobił Zandberg, no odejść.
I jeszcze ostatni komentarz bym poprosił pani profesor. Ministerstwo Pracy zapowiedziało kontrolę umów w firmach w Polsce. Mianowicie nada, zgodnie z nową ustawą, Inspekcja Pracy będzie miała uprawnienia do tego, by uznawać umowy zlecenie za umowę o pracę, jeżeli spełniają przesłanki ku temu.
Yy, tak.
Chciałbym komentarz usłyszeć, pani profesor, co do tego.
To znaczy rzeczywiście bardzo często ta umowa o dzieło stanowi swoiste ominięcie umowy o pracę. Ale ryzyko jest takie, że jednak no, sporo umów o dzieło to na przykład zawierali studenci. I jeżeli to jest powtórzenie po raz któryś takiej umowy, no to ona się już jakby automatycznie przekształca w umowę o pracę. Więc żeby się nie przekształciła, to rzeczywiście są dokonywane jakieś próby obejścia prawa. No myślę, że to powinno być po prostu uregulowane na zasadzie porozumienia. Ale nasz rząd, żaden zresztą, w ogóle on nie rozmawia ze społeczeństwem. No trzeba by było poprosić różne grupy, na przykład właśnie studentów, i zapytać, jak oni by to widzieli. Ja na przykład jak zatrudniałam jako pracowników, asystentów w moim biurze poselskim, no to byli tacy studenci, którzy absolutnie nie chcieli płacić podatku, bo do dwudziestego szóstego roku można nie płacić. No ale byli, byli też tacy, którzy mówili, a ja wolę mieć umowę o pracę, bo teraz wprawdzie, kiedy jeszcze mieszkam z rodzicami i studiuję, to będę mieć mniej, ale to już ta składka i to wszystko będzie się liczyć do przyszłej emerytury.
No właśnie, i, i, i o to też właśnie chodzi, bo tutaj to jest największy, mm, największa kontrowersja związana z tym, że studenci i uczniowie, którzy pracują dzisiaj często w tych, przy tych drobnych pracach, wcale nie na pełen etat, bo niejednokrotnie jest to pół etatu, tak, i, i oni zarabiają tą kwotę brutto na rękę.
Tak, oczywiście.
Więc pytanie, na ile, mm, bo też oni na tym stracą przede wszystkim. Tu państwo zyska składki, tak, oczywiście, ale na ile to dla nich nie będzie przypadkiem, no, troszeczkę strzał w nogi.
To znaczy ja uważam, że rzeczywiście akurat ten przepis, że do dwudziestego szóstego roku życia można być zwolnionym, jest bardzo słuszny, dlatego że jest to kwestia wyboru. Ja w ogóle jestem za tym, żeby ludzie jak najwięcej mogli dokonywać wyborów. No i później ponosić konsekwencje swoich wyborów. Także no, Tutaj trzeba do tego podchodzić po prostu bardzo elastycznie i powinny być jakieś rozsądne rozwiązania. Natomiast my mamy przepisy naprawdę tak skomplikowane, że ciężko jest w ogóle się połapać w tych przepisach i ciężko stanowczo powiedzieć, ile się zyska, a ile się w przyszłości straci.
Czyli jakby podsumowując, tutaj kwestia jest tego, że jednak ten wolny wybór i edukacja.
Edukacja eko-, tak, i edukacja ekonomiczna, która powinna być już od najmłodszych lat.
I tu stawiam kropkę. Dziękuję uprzejmie. Pani profesor Joanna Senyszyn, nauczyciel akademicki, europosłanka, posłanka na Sejm, kandydatka w wyborach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na prezydenta.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego, kochani.
Dziękuję uprzejmie. Mateusz Sysiak, L G B T T V.
Poznaj świat L G B T Q plus i oglądaj L G B T T V. Zapraszamy Was do strefy premium za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie, gdzie znajdziecie dużo niepublikowanych treści. Dołączcie do L G B T T V na YouTube i wspierajcie jej rozwój. Bądźcie aktywni, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Razem możemy wszystko. L G B T T V. Świat pełen różnorodności.